Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał poświęcony ćwiczeniom w domowej siłowni. Dzisiaj przećwiczymy sobie chyba najbardziej popularną część ciała zaraz po bicepsów, a mianowicie klatkę piersiową. Zrobimy to tylko przy użyciu hankli. Tak jak ostatnio w pierwszym filmie i w drugim filmie będziemy sobie tylko ćwiczyli hanklami. Hankle, tak jak ostatnio, mam 15 kg. Uważam, że ten ciężar jest wystarczająco dobry, przynajmniej przy moim. I w każdym ćwiczeniu będziemy starali się robić od 12 do 20 powtórzeń. Ja pokażę Wam oczywiście nie cały trening, bo będzie to zbyt długo, ale tak jak mówiłem, jeśli będzie odzew z Waszej strony, zrobię kiedyś cały trening, ale to musicie właśnie Wy mi napisać to w komentarzach, jeśli będziecie chcieli, widzowie. I będziemy sobie robili od 5 do 6 powtórzeń. Także za chwilkę zobaczycie, jak wykonuję pierwsze ćwiczenie w domu. Jeszcze tylko Wam wspomnę, że zawsze przed tym ćwiczeniami robię sobie około 200 pompek, 4 serie po 50 wystarczająco, jest to sporo, mi się wydaje, wystarczą, żeby po prostu rozgrzać troszeczkę te mięśnie tutaj piersiowe, żeby troszeczkę już podpompować, fajnie czuć i wtedy przystępuję ja do właściwego treningu. Także za chwilkę się zobaczymy i zobaczycie, jak ja wykonuję te ćwiczenia w domowej siłowni. Tak jak widzicie, leżymy sobie na podłodze. Ja mam matę, podłożyłem sobie matę, żeby było wygodniej. Hankli mamy po bokach. I chyba najbardziej popularne ćwiczenie, jakie chyba wszyscy znamy, są to rozpiętki. Oczywiście domowym sposobem. Także pokażę Wam, jak ja wykonuję. 15 kg, dwie hantelki. Bierzemy sobie do góry i tak jak mówiłem, wykonujemy od 12 do 15 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Staramy się przy końcowej fazie ruchu nie łączyć sztangelek tak, tylko robimy tak, dlatego gdyż tracimy tutaj napięcie mięśniowe, jeśli chodzi o klatkę piersiową, a po prostu chodzi nam o to, żebyśmy tutaj spinali jak najbardziej w tej fazie ruchu klatkę piersiową, żebyśmy czuli jak najbardziej, a jeżeli dotkniemy, nasza pompa mięśniowa oczywiście troszeczkę może spaść. Także to jest pierwsze ćwiczenie, jakie chciałem Wam pokazać. Za chwilkę zrobimy sobie jeszcze jedną serię i tak jak mówiłem wcześniej w wcześniejszych filmach, ja osobiście robię krótkie przerwy od do około minuty 40 sekund. Wspominałem to już wcześniej, że ja prowadzę dość intensywny trening Około 40 minut mi się na to, 45 minut mi się na to wszystko schodzi. Ale chodzi o to, żeby po prostu czuć ten mięsień. Także za momencik zrobimy sobie jeszcze jedną serię, żebyście sobie zobaczyli, jak to wykonywać. I naprawdę już troszeczkę czuję tą klatkę piersiową po wcześniejszych pompkach, jak robiłem przed całym treningiem. Także już przygotowujemy się do następnego, do jeszcze jednej serii. Kładziemy się z powrotem na macie. Bierzemy ciężarki do rąk. I jeszcze jedną serię Wam pokażę. Resztę sobie skończę już po prostu w samotności, że tak powiem, widzowie. 2, 3. I tutaj w końcowej fazie staramy się jak najbardziej napiąć te mięśnie, żebyśmy je czuli. Przynajmniej ja tak wykonuję i na mnie to osobiście działa. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Odkładamy powolutku, żeby nam sztangielki nie wypadły. 15 kg to już nie jest jakiś duży ciężar, ale też nie jest jakiś mały. I to jest oto właśnie jedna ćwiczenie, jakie ja wykonuję. Za chwilkę pokażę Wam drugie, jakie ja wykonuję. Pokażę Wam następne ćwiczenie, jakie wykonuję w domu przy użyciu tylko dwóch hankli. Czyli tylko to zaczynamy bez zbędnego gadania. Przejdźmy do ćwiczenia. Też jest to bardzo popularne ćwiczenie. Chyba każdy z nas je zna, ale oczywiście pokażę Wam piętnastki. Bierzemy sobie i robimy sobie wyciskanie hantelek. Klatkę troszeczkę wyciskamy do góry, wypychamy i też robimy od 12 do 20 powtórzeń. Ja osobiście robię 20, ale teraz robię już Wam 15. Z tego powodu, gdyż jestem po prostu po treningu i już troszeczkę czuję te wszystkie mięśnie, czuję już troszeczkę zmęczenie. Dlatego chcę Wam tylko zademonstrować, jak ja wykonuję. Jeszcze zrobimy z 5, 2, 3, 4 i 5. Tak samo staramy się tutaj nie łączyć sztangelek w fazie górnej.
Nie dotykać. I ktoś może powiedzieć, że to są tylko 15 kg. Ale zróbcie taki serii 5-6 po 20 powtórzeń. Zobaczycie, jak ładnie wchodzi. Naprawdę ten ciężar, jeżeli ktoś nie ma sztangi w domu, ktoś nie ma ławeczki, ktoś nie ma może zbyt dużej ilości ciężarów, nie spróbuje tej metody oczywiście i zobaczy, jak fajnie wchodzi w klatkę piersiową. Ja naprawdę już bardzo dobrze czuję mięśnie piersiowe. Także naprawdę polecam, jeżeli ktoś nie ma dostępu do siłowni. Tak jak wspominałem to we wcześniejszych filmach. Przerwy króciutkie, tak jak wspominałem wcześniej. Już się przygotowujemy do kolejnej serii. Oczywiście też, jeżeli robicie krótką przerwę, to też ta pompa jest w moim odczuciu większa, przynajmniej na mnie to działa. I z powrotem przygotowanie i wyciskamy powoli, bez jakichś gwałtownych ruchów. Staramy się to robić poprawnie. Czasami wiadomo, może troszeczkę tam polecieć ta sztangelka, no ale tak jak mówiłem już kiedyś, że nie robimy tego nie wiadomo jak przy linijce, bez przesady. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. 15 powtórzeń. I drugą seryjkę mamy zakończoną. Także fajne ćwiczenie naprawdę drugim domowym sposobem. Za chwilkę pokażę Wam ostatnie, trzecie ćwiczenie, jakie ja najczęściej po prostu sobie trenuję, kiedy na przykład nie jadę na siłownię, nie mam czasu, czy po prostu, nie wiem, chcę poćwiczyć sobie w samotności. Dzięki, za chwilkę się widzimy przy następnym. Witam Was już przy następnym ćwiczeniu. Też bardzo myślę, że znane ćwiczenie, ale też chcę Wam pokazać. Zaczynajmy. Tym razem będzie to ćwiczenie tylko z jedną sztangelką, tak zwane wyciskanie hankli. Bierzemy oburącz, sztanga blisko klatki piersiowej i wyciskamy powoli. Od razu powiem Wam, że przy końcowej fazie, przy tej, staramy się tutaj klatkę napinać jak najmocniej. Ściskać ją tak jakby do siebie, jakbyśmy chcieli złączyć lewą i prawą pierś do siebie. Wtedy czujemy naprawdę bardzo dobre napięcie.
I też wykonujemy sobie tutaj od 12 do 20 powtórzeń. Ja zrobię 15, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I mamy pierwszą serię zakończoną. Tylko przy użyciu hankli, przy niczym więcej. Powiem Wam szczerze, że już naprawdę czuję tą klatkę, już normalnie mi rozrywa. A wspominam, tylko ćwiczymy przy użyciu samych hankli. Ale tak jak wspomniałem, jest tu tylko, musicie robić krótkie przerwy, bo ja też wiem po sobie, znaczy trzeba też obserwować oczywiście swój organizm, ale wiem po sobie, że dłuższe przerwy, 2-3 minutowe, nie działają tak dobrze jak krótkie serie, bo tak jak mówiłem Wam wcześniej, ta pompa mięśniowa wtedy cały czas się utrzymuje, to ukrwienie, czy w bicepsach, czy w klatce, czy w innej partii mięśni, czy w tricepsach, po prostu jest bardziej napompowany mięsień i to wszystko bardziej lepiej wchodzi. Także jeszcze jedna seryjka i zakończymy. Ok. Kładziemy się ponownie. Maty używam czasami na siłowni, czasami ją zabieram ze sobą, jeśli nie jest potrzebna. Ale też używam jej oczywiście w domu, tak jak widzicie. 11, 12. Przy tym ćwiczeniu jest troszeczkę angażowany też, jeśli chodzi o triceps, jest angażowany triceps, także tutaj on też tam pracuje przy okazji tego ćwiczenia, co moim zdaniem jest dobrze, bo też przy okazji go przetrenowujemy. Ok. I to by było na tyle, jeśli chodzi o trzy ćwiczenia, jakie chciałem Wam zademonstrować domowym sposobem. Ja sobie jeszcze zrobię 3-4 seryjki, tak samo od 12 do 20 powtórzeń. Przeważnie robię 20 powtórzeń, czasami 15, w zależności jak się po prostu czuję. Ale oczywiście każdy podchodzi do tego indywidualnie.
Także to by było na tyle. Oczywiście stosuję jeszcze różne warianty, jeśli chodzi o trening klatki piersiowej. Jeśli będziecie chcieli, pokażę je Wam w następnych materiałach, bo to są nie jedyne ćwiczenia, jakie wykonuję na klatkę piersiową. Trzeba co jakiś czas urozmaicać te ćwiczenia, żeby te mięśnie po prostu nie przyzwyczaiły się cały czas do jednego ćwiczenia, tylko do też trochę innych jakichś. Trzeba je atakować pod jakimiś innymi kątami, tak jak to się mówi. Także tak jak mówię, będziecie chcieli, pokażę Wam w kolejnych materiałach, jak ja trenuję. Oczywiście napiszcie mi to w komentarzach, czy chcecie i możecie napisać, czy też trenujecie podobnie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Z domowej siłowni, ze swojego po prostu, można powiedzieć, pokoju. Jak fajnie można trenować sobie, przećwiczyć sobie klatkę, niekoniecznie jeżdżąc właśnie do klubu, na siłownię. Jeżeli ktoś nie ma dostępu, nie ma pieniędzy lub po prostu lubi ćwiczyć w samotności. Na końcu oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!